Dzięki panu sekretarzowi możemy cieszyć się tak wysoką reprezentacją, mogę powiedzieć odpowiedzialnie, świata transportu na tejże konferencji, która odbywa się w historycznym miejscu. Jeżeli spojrzymy za okno, zobaczymy lotnisko w Jasionce, pod Rzeszowem, w Rzeszowie, które jest oknem świata na Ukrainę i oknem na świat Ukrainy. To, to lotnisko służy w sposób szczególny wsparciu walczącej z najeźdźcą rosyjskim Ukrainy. To region, w którym się spotykamy, ten przygraniczny region, był i jest świadkiem wielu jakże heroicznych wysiłków, aby od pierwszego dnia wojny wesprzeć w sposób szczególny uchodźców wojennych.
Dlaczego dziś tu jesteśmy? Ponieważ trwa wojna w państwie członkowskim I T F. Wojna powoduje niewiarygodne cierpienie ludzkie i powoduje również wyjątkowe zniszczenie infrastruktury. Bomby niszczyły i niszczą mosty, linie kolejowe i lotniska. Nasza organizacja powstała po to, żeby zebrać nas wszystkich, żeby wspierać współpracę i wspierać wymianę. Ich powtórzę. I ta wojna jest przeciwieństwem wszystkiego, czym jest transport i o co stara się transport, co chce transport osiągnąć, i ta wojna musi się szybko zakończyć.
I T F, o czym już mówił pan sekretarz generalny Yong Tae Kim, jest organizacją o unikatowym charakterze dla światowej wspólnoty transportowej. Stanowi ona bowiem wyjątkowe forum dyskusji i rozmów o kwestiach strategicznych, wykraczających poza, poza nasze codzienne, e, transportowe i infrastrukturalne wyzwania. Cieszę się bardzo z obecności podczas dzisiejszego spotkania. Jest to dowód na to, że Polska i świat jest gotowa do dalszej współpracy, e, w obszarze transportu, tworzenia korytarzy transportowych, do dalszej, e, współpracy i pomocy Ukrainie w tych trudnych czasach.